Wyszłam z Lady na spacerek. Właściwie to dzisiaj mam dzień wolny, ale wstałam około piątej, a teraz jest siódma trzydzieści i właśnie od pół godzinki już sobie chodzimy. No, skoro i tak nie mogłam zasnąć z powrotem, to postanowiłam wykorzystać ten czas na spacerek. Wzięłam Lady, chociaż Luneczka też chciała iść, no ale idę sama, więc z dwoma psami byłoby ciężko, w szczególności, że chcę jeszcze wejść na chwilkę do sklepu, bo mam w planach zrobić wegańskie brownie.
Love you like a brother, treat you like a friend, respect you like a lover. Oh, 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 oh,
You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that.
If you be the cash, I be the rubber band. You be the match, I will be a fuse. Boom, painter, baby, you could be the muse. I'm the reporter, baby, you could be the news. 'Cause you're the cigarette, and I'm the smoker. We raise the bet, 'cause you're the joker, chipped off. You are the chalk, and I could be the blackboard, you can be the top, and I can be the wall. Yeah, the sky comes falling.
Siad? Dobry pies. Super, idziemy. Idziemy dalej. Na obiad robię zapiekankę warzywną. Ostatnio bardzo często gości u nas na stole i staram się dodawać coraz więcej warzywek. Tutaj mam e, stokrotki z ogródka do dekoracji. E, jeszcze musi się upiec oczywiście. Dodaję jeszcze makaron. Ale jeśli chodzi o warzywa, to jest tutaj cała cukinia, papryka, e, sporo kalafioru, takie dwie główki, e, sałata, liście rzodkiewki, co tutaj jeszcze ciekawego, e, pomidory z puszki akurat ze sosem. Jest też chyba z dwie łyżki porządne przypraw e, i ziół właściwie, no bo jest majeranek, tymianek, zioła prowansalskie, trochę soli kłodawskiej, pieprz, wiadomo. Co tu jeszcze ciekawego? Aha, nasiona chia, dwie miarki, siemię lniane i słonecznik, także takie zdrowe jedzonko. Na pewno bardzo fajna taka bomba witaminowa, minerałowa.
You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that.
Now rock with me, babe. Let me hold you in my arms, talk with me, babe. Yeah, yeah. Now rock with me, babe. Let me hold you in my arms, talk with me, babe. Yeah, yeah. You and I, it's simple as pie, baby. It's such a sure thing, such a sure thing, such a sure thing, such a sure thing.
Got faith in you and I. So put your pretty little hand in mine. Even when I'm down to the wire, baby. Even when I do or die, we can do it, baby, simple and plain. There's love, it's a sure thing. Love you like a brother, treat you like a friend, respect you like a lover. Oh, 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 oh.
Sueñas alto es el poder que te han dado desde el cielo. No, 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 no. Que no sé a dónde voy, no es real. Hace ya tiempo te volviste uno más. Y odio cuando estoy lleno de este veneno y oigo truenos si no estás. ¿Qué me has hecho? ¿Dónde estoy? Se me aparecen mil planetas. De repente esto es una alucinación. Quiero ver tu otra mitad, alejarme de esta ciudad y contagiarme de tu forma de pensar. Miro al cielo al recordar, me doy cuenta otra vez más que no hay momento que pase sin dejarte de pensar. Esta distancia no es normal, ya me he cansado de esperar.
Pojechałam z Luneczką nad rzekę, bo jest dzisiaj naprawdę ciepły dzień. Pociąg powrotny mamy za jakąś godzinę, ale jeszcze w sumie nie wiem, jak trafić na tamten peron, bo teraz robiłam jakieś kółka, trochę pobłądziłam, ale myślę, że będzie w miarę okej. Straszny ruch tutaj jest obok i jest bardzo dużo ludzi, także za dużo wam nie nagrywam, ale jest naprawdę pięknie, także cieszę się, że przyjechałyśmy. Luna, jesteś nad rzeczką?
Sin sentido me arrebatan tus latidos y tu voz, y ya no puedo. Que no sé a dónde voy, no es real. Hace ya tiempo te volviste uno más. Y odio cuando estoy lleno de este veneno y oigo truenos si no estás. Imposible, es demasiado tarde. Todo es un desastre. Esto es
Ogólnie to weszliśmy do parku, bo jest trochę cieniej i jest trochę nudniej niż myślałam, że będzie. Na plaży nikt nie siedzi, ale tam też grzeje strasznie słońce. Może sobie usiądziemy na chwilę przy rzece, tam na trawce.
A tu amor, a tu amor, a tu amor, amor, no, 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 no.
Mleczko.
Ah, na, na. Quiero verte, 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 que se acabe ya. Love you like a brother, treat you like a friend, respect you like a lover. Oh, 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 oh,
You could bet that, never gotta sweat that.
oh, oh, oh.
You could bet that, never gotta sweat that.
Zobacz, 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 jak tam płynie kaczuszka.
You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that.
If you be the cash, I be the rubber band. You be the match, I will be a fuse. Boom, painter, baby, you could be the muse. I'm the reporter, baby, you could be the news. Cause you're the cigarette, and I'm the smoker. We raise the bet, cause you're the joker, checked out. You are the chalk, and I could be the blackboard, you can be the top, and I can be the wall. Yeah, when the sky comes falling, even when the sun don't shine, I got faith in you and I. Pretty little hand. Even when we're down to the wire, baby. Even when it's do or die, we can do it, baby, simple and plain. This love is a sure thing.
You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that.
Be the fire, babe. If I'm the blunt, uh, you could be the lighter, baby. Lighter, baby, you could be the if I'm the lyric, baby, you could be the poet that saint. I'm a sinner. Christ, I'm a winner, and it's you. What did I do to deserve that? Picture, baby, I be the say I am a king, 'cause you are the king. Even when the sky comes falling, even when the sun don't shine, I got faith in you and I. Just put your pretty little hand in. Even when we're down to the wire, baby. Even when it's do or die, we can do it, baby, simple and plain.
You could bet that, You could bet that, never gotta sweat that.
Rock with me, babe. Let me hold you in my arms, talk with me, babe. Rock with me, babe. Let me hold you in my arms, talk with me, babe. This you and I, it's simple as pie, baby. It's such a sure thing, such a sure thing, oh, such a sure thing, such a sure thing. Even when the sky comes falling, even when the sun don't shine, got faith in you and I.
Put your pretty little hand in mine. Even when I'm down to the wire, baby. Even when it's do or die. We can do it, baby, simple and plain. This love is a sure thing.
Przez ostatnie dwa dni suszyłam na parapecie ziółka i mamy tutaj liście babki szerokolistnej, mniszka, jeżyny oraz krwawnik. Także fajnie, bo Franio będzie miał coś urozmaicone. Dzisiaj robimy test przysmaczków i padło na te e, stripsy z Bulta. Przyjrzyjmy się najpierw opakowaniu. Mamy tutaj wiadomość, że produkt jest dla psów dorosłych, nie zawiera glutenu i mamy tutaj sześć sztuk. Zerknijmy na skład. osiemdziesiąt sześć procent mięsa i produktów pochodzenia zwierzęcego, w tym szesnaście procent to mięso z jagnięciny. Produkty pochodzenia roślinnego i gliceryna. Także skład taki, no powyżej średniej bym powiedziała. Nie jest jakiś dobry, ale nie jest też najgorszy. Na pewno są gorsze składy. Ale jestem ciekawa, czy psiakom w ogóle posmakują. Dla Lady wzięłam całego smaczka, dla Luny połowę i po przełamaniu nie są ani miękkie, ani twarde, tylko po prostu takie kruche. Mm, takie jednolite.
Ja już się będę z Wami żegnała. Będę oczywiście bardzo wdzięczna za łapki w górę, komentarze, subskrypcje. No i zachęcam Was do oglądania pozostałych filmów na naszym kanale i wyczekiwania na nowe. Do zobaczenia!